Siemanko, Citroen C1, silnik 1.0. Będziemy wymieniać olej z skrzyni biegów. Autko sobie podniosłem tylko po to, żeby tam łatwiej było wleźć, bo akurat mam klucz taki, że nie mam nasadki, tylko mam oczkowy, wziąłem, nie chce mi się latać do domu. No i działamy. Idziemy tutaj pod autko. O. I tutaj jest tak. Śruba od zlewu oleju i tu jest śruba od wlewu oleju. Najpierw sobie poluzowałem te śruby. Odkręcamy najpierw tę śrubę na górze. Wykręcamy ją. O. Gdzieś tu na bok sobie odłożymy. Teraz muszę wziąć coś takiego. Miseczkę. Podkładamy. Autko jest rozgrzane. Odkręcamy śrubę. No, coś tu mi się... I zaraz będzie leciał olej. Oczywiście teraz jak będzie zlatywał olej, to muszę go opuścić po to, żeby wszystko dokładnie zleciało. Czekaj, czekaj panie, bo tutaj wchodzi litr 70. O, zaraz będzie leciało. Idzie. O kurwa, ale się narobiło. Ja pierdzielę. Widzieliście? Ale dałem plamy. Poleciało na wahacz i tak się rozpieprzyło. Dobra, trzeba to będzie jakoś zasypać piachem. Ok, teraz opuszczę zlewarka autko z tego, co tu jest i olej sobie do końca powoli skapie. No i dobra, słuchajcie, auto puściłem, olej zleciał. Zakręciłem tutaj korek na dole. To jest klucz 24. Najlepiej sobie nasadki tu użyć. Na górze jeszcze nie zakręciłem, no bo tam będę nalewał olej. I co, idę teraz po olej. Jakiś muszę skombinować lejek, wężyk, żeby tam włożyć na górze. I działamy dalej. Tutaj litry i 700 wchodzi tego oleju. Jeśli tym otworem kontrolnym zacznie olej wylatywać, to znaczy, że już jest dobrze. Wtedy zakręcamy korek i robota jest zakończona. Dobra, idę po olej. Założyłem rurkę, na górze lejek, tam w ten otwór, co jest górny wlewowy, i teraz będę nalewał olej. Litr 70, litr i 700 ma wejść. Olej jest taki, to jest wszystko po numerze VIN, specjalnie do tego auta.
Taki sobie też zakupcie, jest najlepszy. Także nalewam teraz olej, zobaczymy, czy tyle wejdzie. Jak zacznie wyciekać tym otworem kontrolnym, co jest na górze, no to już wtedy wyjmujemy tą rurkę i wtedy zakręcamy koreczek i robota zrobiona. Oczywiście samochód musi stać już bez lewarka, tylko normalnie na podłożu. Prosto ma stać. Jak widzicie, kapie. Wlazło dokładnie litr i 700. To jest druga bańka po oleju. Jest litr i 700. Teraz to wyjmuję lejek, zakręcam górny, no muszę podnieść auto, żeby tam wleźć, zakręcić górny korek, albo tak jakoś wejdę, zobaczymy, zakręcam górny korek i robota jest skończona. Także tak to wygląda wymiana oleju w skrzyni biegów Citroen C1 1.0 2013 rok czy 14, chyba 13. To na razie. Cześć!